Witam serdecznie na kolejnej akcji Krwawy Sport. Po raz kolejny gościmy w R C K I K na Saskiej. A i jak pokazują tłumy ludzi, a nasza akcja coraz mocniej się rozpędza i na pewno nie zamierzamy się zatrzymywać. Wielkie dzięki dla wszystkich, którzy dzisiaj są razem z nami, oddają z nami krew i będą śmigać w takich eleganckich koszulkach naszej akcji ufundowanych przez I H S Technology. Także jedziemy, zobaczcie, co się dzieje tutaj w R C K I K na Saskiej. <laughs> No, dobra, widzieliśmy.
Nie, nie, nie od tyłu.
Mar Mar Marcin Held, nie wiem czy wiesz, ale też jest w teamie I H S-u, czyli sponsora naszej dzisiejszej akcji. E, dzisiaj będzie, ten materiał będzie później troszeczkę, ale dzisiaj będzie walczył ze Willem Brooksem i twoje typowania na, na, na ten pojedynek.
No jasne, że Held. Tylko Held.
Dobra, w której rundzie i dlaczego przez skrętówkę?
Eee, bo jest najlepszy. Druga runda.
Myślisz tak, że Will Brooks jeszcze pierwszą rundę będzie stawiał opór?
Będzie, będzie próbował, ale mu to nie wyjdzie.
Zadam jedno marginalne pytanie, jeżeli chodzi o oddawanie krwi. Jeżeli ktoś ma jakiekolwiek wątpliwości, e, czy warto oddawać krew e, i czy boli?
Nie, nie boli, ja już ponad dwadzieścia dwa litry oddałem, więc nie boli.
W ogóle panie pielęgniarki to jakoś tak jakbym nie czuł tej igły.
Dużo krwi oddanej?
Do tej pory? Mało. Jeszcze, nawet nie pamiętam.
W ogóle macie jakieś złe podejście, wiesz, chyba nie chodzi, nie, nie chodzi, nie chodzi, nie chodzi o rekordy, dokładnie. Tylko sam fakt oddawania krwi, także wielkie dzięki panowie i e, mam nadzieję, że nie boli. <laughs> Dobra, nie boli na pewno. Który, który raz jesteście? Zapytam pana.
Ja już jestem, nie wiem który. Regularnie chodzę, zresztą ja z Krewkich jestem, także sama nazwa wskazuje.
Dobra, dużo tych litrów już oddanych?
No, ponad sześć litrów, yy, ponad siedem.
Ładne, szacunek. Ja też bym miał trochę więcej może, ale jestem pokolorowany i muszę cały czas pół roku pauzować. E, niestety. Fajna koszulka?
A dziękuję, dziękuję bardzo. Też mi się podoba.
Krew oddawałeś?
W ogóle tak, ale dzisiaj jeszcze nie.
Ile litrów oddanych?
Litr. Na razie, dziewięćset tam z czymś. Dwa razy oddawałem.
Dlaczego mówisz, że na razie?
No bo będę dalej oddawał.
Że to jest mało?
Tak, to jest na razie mało.
Ale wiesz, że większość procent narodu w ogóle nie oddaje krwi?
No to źle bardzo o nich świadczy. Uważam, że trzeba oddawać.
Dobrze.
Krew ratuje życie.
Kuba, no ty jesteś już na naszych akcjach, który raz?
Hmm, chyba czwarty, piąty. No od, od kiedy w ogóle akcja Krwawego Sportu jest, to ja zasuwam, no.
Mamy, opłacamy swoich ludzi, że przychodzą tutaj i chodzą w koszulkach, robią szum. Nie, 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 absolutnie. Panowie, dzięki wielkie, że po raz kolejny się widzimy na akcji Krwawego Sportu i myślę, że idę dalej pomęczyć ludzi, którzy czekają w kolejce, bo naprawdę dzisiaj tłumy na Saskiej.
Tam, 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 tam.
E, Ze względu na to, że krew jest bardzo potrzebna, ja zachęcam wszystkich bardzo serdecznie.
Oddawać krew.